No witajcie, tu Karnaś, grastroskopia.pl. Gramy w Assassin's Creed Shadows i już na początku rozgrywki pójdziemy po legendarną katanę. Na początek ponoć bardzo fajna. Dobra, wystarczy, że pojawimy się tutaj. Idziemy do Osaki, a później tutaj sobie przepłyniemy. Można nawet wpław przepłynąć. <clears throat> Albo łódką, jak kto woli. I tak, idziemy. Cichuteńko, powolusiu. Czekamy, czekamy.
聞こえたぞ。
No kurwa mać. No właśnie. Trzeba tu uważać, bo jesteśmy na bardzo słabym poziomie, ale może damy radę. Nie jest to łatwe. O, <laughs> widzicie. Błąd. No dobra, on sobie gdzieś poszedł. Okej. <laughs> No to mamy. O, widzicie, Cień Krwi, legendarna katana. I już. Ekwipunek. Proszę bardzo. Cień Krwi. I jest katanka. No mam 3. <clears throat> Proszę. Proszę. No, to tyle. Trzymajcie się i zapraszamy na grastroskopia.pl.